Dzień dobry, nazywam się Izabela Podlaska-Konkel z portalu czary kropka p l i przedstawię Państwu astrologiczną aurę tygodnia na dni od dwudziestego siódmego lipca do drugiego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku. W tym tygodniu dużo też na niebie będzie się działo, mimo już takiego pełnego sezonu wakacyjnego. Już w poniedziałek, kie-, kiedy Księżyc znajdzie się w znaku Skorpiona, e, będziemy mieli dosyć dużo do zrobienia, em, odpowiadać na telefony na pewno będziemy musieli bardziej i intensywniej, ponieważ na niebie utworzy się kwadratura Merkurego z Marsem, która się uściśli dopiero wieczorem, więc cały dzień może być taki w pośpiechu, troszeczkę nerwowy. Ale rano, y, y, nie ma jakichś niekorzystnych układów planet, więc jeżeli nie macie nic, y, trudnego na popołudnie, to ten dzień powinien upłynąć spokojnie. Jedyny trudny też moment to jest w ogóle popołudnie, tak po, po siedemnastej już unikajmy jakichś ważnych spotkań czy decyzji, również dlatego, że Wenus ustawi się w kwadraturze z Neptunem w poniedziałek, co nie sprzyja podejmowaniu trudnych decyzji finansowych. Zostawmy to chociaż na wtorek. We wtorek Księżyc cały czas w znaku Skorpiona, więc będziemy troszeczkę nerwowi, ale skoncentrowani na pracy i na trudnych zadaniach. Rano bardzo dobra aura, do dwunastej Księżyc będzie w trygonie z Merkurym, więc dobry czas na wysyłanie różnych wa-, ważnych maili, spotkania, decyzje. Po południu też, szczególnie między szesnastą a osiemnastą jest Księżyc w bardzo dobrym układzie z Jowiszem. To jest dobry czas, żeby coś podpisywać czy robić ważne sprawy. W środę Księżyc przejdzie już do znaku Strzelca i będziemy bardziej energetyczni, bardziej też optymistyczni, jeżeli chodzi o nowe sprawy. Na niebie utworzy się dopiero wieczorem, ale cały dzień będziemy pod wpływem właśnie trygonu Księżyca ze Słońcem, więc tak naprawdę w środę to jest taki dzień, żeby załatwiać trudne sprawy albo rozpoczynać nowe rzeczy, bo dużo w tym dniu się uda. W czwartek mniej więcej też podobna aura, będziemy też mogli liczyć na dobre informacje, dobre wiadomości, ale też wyjaśnienie różnych trudnych spraw. A to z powodu opozycji Merkurego z Jowiszem, która utworzy się na niebie po południu, szczególnie między piętnastą a siedemnastą. Bardzo dobry też czas, żeby zajmować się jakimś, jakąś sprawami dotyczącymi nauki, dokształcania czy podróży. To jest w ogóle też dobry dzień, żeby szukać jakichś przecen, zniżek, negocjować różne, różne sprawy, bo ludzie będą bardziej chętni właśnie do dogadywania się.
W piątek aura cały czas spod znaku Strzelca, Księżyc będzie nam towarzyszył aż do czternastej, dosyć dużo uda się zrobić. Rano bardzo dobry czas na omawianie spraw finansowych czy zawodowych, opozycja Księżyca z Wenus sprzyja temu. Po południu już od czternastej będziemy bardziej chcieli już odpocząć, ale pewne obowiązki jeszcze mogą nas zatrzymać przy komputerze czy przy biurku, czy w ogóle w pracy, bo Księżyc będzie w znaku Koziorożca, czyli możemy tutaj, musimy się uwzględnić to, że coś jeszcze w ostatniej chwili w piątek trzeba będzie zrobić. W sobotę Księżyc cały czas w znaku Koziorożca będzie nas skłaniał do wielkich porządków, mini remontów i ogólnie takiego ogarnięcia się domowego, domowego i rodzinnego. Bardzo dobre układy planet na niebie rano w sobotę jest trygon Księżyca z Uranem. To właśnie sprzyja też dosyć szybkim działaniom związanym z porządkami domowymi czy zakupami. Po południu między trzynastą a czternastą taki dosyć niekorzystny aspekt, Merkury ustawi się w opozycji do Plutona. Ktoś będzie chciał poznać jakieś nasze sekrety czy coś od nas uzyskać, więc w sobotę bądźmy ostrożni wobec ludzi, którzy nie wiadomo czego od nas chcą. Wieczór też troszeczkę nerwowy, między, szczególnie między dwudziestą pierwszą a dwudziestą trzecią, kiedy Księżyc będzie w kwadraturze z Marsem. Unikajmy ryzykownych spraw, nie, nie pędźmy samochodem czy innym pojazdem za szybko, bo możemy być narażeni na różne stłuczki czy kłopoty. W niedzielę cały czas jeszcze Księżyc w znaku Koziorożca będzie nas skłaniał do takiego planowania całego weekendu, szczególnie niedzieli, ale na niebie też, szczególnie w okolicy południa, między dwunastą a czternastą utworzy się kwadratura Słońca z Uranem, co sprawi, że ten weekend, a szczególnie niedziela, może być dosyć nieprzewidywalna, jeżeli chodzi o pla- plany spędzania wolnego czasu czy rodzinne. Jeżeli jesteście na wakacjach czy na jakimś wyjeździe, musicie uwzględnić, że w niedzielę wszystko się może zmienić, ale rano w niedzielę bardzo dobry układ planet, jest koniunkcja Księżyca z Jowiszem, więc ogólnie też dobre na spotkania towarzyskie, różne sprawy. Jedyny niekorzystny w niedzielę moment w ciągu dnia, oprócz właśnie tego czasu między dwunastą a czternastą, kiedy będzie ta energia uraniczna na niebie, jest też moment między piętnastą a siedemnastą, kiedy będzie koniunkcja Księżyca z Saturnem, więc dopiero tak wieczorem aura się troszeczkę uspokoi. Życzę wszystkim udanego tygodnia i zapraszam do obejrzenia na naszym kanale na YouTubie filmiku na ten tydzień dla dwunastu znaków zodiaku, który nagrała Miłka Krogulska.
Jeśli chcesz być na bieżąco z tym, co dzieje się na niebie, subskrybuj nasz kanał. Zapraszamy!